Witaj, Zosiu. W końcu wróciłaś z wakacji? Gdzie tak długo byłaś?
W Krasnobrodzie. Tatko ma problemy z płucami, a tam leczą tego typu choroby. Mówię ci, pięknie tam jest. Mieszkaliśmy w majątku Chudakowskich, ale jest tam wiele pięknych domów.
To gdzieś na wschodzie Polski?
Tak! Może kiedyś pojedziemy tam razem.
Chyba nie szybko. Ty wracasz do szkoły, a ja chcę wstąpić do ułanów.
Do ułanów? O, trudne zadanie przed tobą. Tatko opowiadał, że tam nie dostaje się każdy, kto chce. Nawet szeregowy ułan musi potrafić więcej niż żołnierz piechoty. To przecież elita wśród wojska, a jak już walczą, to widowiskowo i bohatersko.
Masz rację, ułani to ludzie nietuzinkowi. Ja chcę wstąpić do 25 Pułku. Wiesz, że na olimpiadzie w Berlinie ułani z 25 Pułku zdobyli srebrny medal, a powinni zdobyć złoty. Tylko wtedy Niemcy politycznie wygrywały. Ale teraz jeszcze zatańczmy. Nie martwmy się, co będzie potem.
Dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela.
Ta ostatnia niedziela 27 sierpnia 1939 roku. Zostało jeszcze 5 dni wspaniałych wakacji, a lato było piękne tego roku. Janek chce iść do wojska, do ułanów, a Zosia zdaje maturę. Nie wiedzą, że 23 sierpnia podpisano pakt Ribbentrop-Mołotow. Nad naszą Polską zaczynają się zbierać czarne chmury.
Tęskni za sobą w każdej się. Jedną prośbę, może ostatnią, pierwszą od wielu lat.
Wejmij tę jedną niedzielę, ostatnią niedzielę, a potem niech wali się świat, to ostatnia niedziela.
W piątkowy poranek 1 września 1939 roku o godzinie 4:45 niemiecki pancernik Schleswig-Holstein rozpoczął ostrzał Westerplatte. Tak rozpoczęła się II wojna światowa.
Barbarów, tu Warszawa i Wszystkie Podwozie Wojciech Warak. Dziś rano o godzinie 5:40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską w planach zagrożenia agresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Zosiu, będę bronił Polski. Razem z 25. Pułkiem Ułanów.
Uważaj na siebie. Proszę, wróć do mnie.
Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę, kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną i nocą kolbami w drzwi załomocą. Ty, ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi. Bagnet na broń! Bagnet na broń!
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Tak strasznie dobrze mieć Stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Tak strasznie dobrze mieć Stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy.
Że nie przyjdzie bolec tak samo jak tyle ty.
17 września 1939 roku około godziny 4 nad ranem Związek Sowiecki zbrojnie zaatakował Polskę. W ten sposób Stalin wywiązał się z sierpniowego tajnego porozumienia z Hitlerem. Pakt Ribbentrop-Mołotow przewidywał wspólną agresję na Rzeczpospolitą, zajęcie i podział jej terytorium oraz likwidację państwa polskiego.
Od bomb i samolotów. Wybaw nas, Panie. Od czołgów i Goliatów. Wybaw nas, Panie.
Od pocisków i granatów.
Wybaw nas, Panie.
Od miotaczy min.
Wybaw nas, Panie.
Od pożarów i spalenia żywcem.
Wybaw nas, Panie.
Od rozstrzelania.
Wybaw nas, Panie.
Od zasypania.
Wybaw nas, Panie.
Wojna obejmowała cały kraj. Już od pierwszych dni Krasnobród i okolice doświadczyły wojennych niepokojów. Na krótko od 6 do 7 września miasteczko stało się siedzibą prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Ignacego Mościckiego, który przebywał w pałacu senatora Kutapowskiego.
Wojna! Nikt nie sądził, że potrwa tak długo. Najpierw uderzają Niemcy, później Rosja sowiecka. Naloty, bombardowanie miast. Zdani na samych siebie, nie poddajemy się. Heroiczna obrona Westerplatte, kilkugodzinna obrona Poczty Gdańskiej przez jej personel, bitwa obronna pod Mokrą, starcie nad Bzurą, rozpaczliwa obrona Warszawy, walki na Helu, bitwa pod Kockiem i bitwy u nas, na Lubelszczyźnie, bitwy pod Tomaszowem Lubelskim, bitwa pod Krasnobrodem. Tak wielu żołnierzy zginęło, nie spotkali się już z żoną, dziećmi, rodziną.
Wyślę dziś do ciebie kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, na mnie czas. Nocą wciąż te same miewam sny. Piękną panną młodą jesteś w nich. Synek pewnie urósł, sam mnie przytulał. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd.
Bitwa pod Krasnobrodem. Janek, ten, co zostawił Zosię w Warszawie, wcielony do ułanów, walczy pod Krasnobrodem. Świta. Wzgórza krasnobrodzkie całe w gęstej, wilgotnej mgle. I nagle wyłania się oddział ułanów. To nasi! Kierują się ku rzece. To drugi szwadron ułanów z rotmistrzem Henrykiem Rojcewiczem. Napotyka oddział niemiecki, który ubezpiecza ich główne siły. Słychać karabiny maszynowe i moździerze. Ale naszych nic nie jest w stanie powstrzymać. Bagnet na broń! Pada komenda. Gromkie hurra! Rozlega się echem po Alei Kasztanowej. Nasi docierają do pierwszych zagród. Niemcy pokonani! Zwycięstwo!
Porucznik Tadeusz Gerlecki ze swoim szwadronem szarżuje na niemieckich kawalerzystów. Lance do boju, szable w dłoń, szwadron za mną kłusem marsz, podaje komenda. A potem galopem marsz, do boju lance, krzyczy. Ułani pochyleni w siodłach zniżają groty lanc na uszy końskie. Tylce lanc biorą pod pachy. Rozkaz pułkownika. Marsz, marsz! Przodu w cwały uderzają na Niemców. W ruch idą lance i szable, jacy oni szybcy. Kilku Niemców trafionych w walce spada z koni. Reszta ucieka. Goni ich porucznik Gerlecki ze swoim szwadronem. Na odsiecz polskim ułanom rusza podporucznik Marian Śródka z plutonem kolarzy. Niestety, pod silnym ostrzałem ginie porucznik Gerlecki oraz wielu ułanów i koni. Na szczęście plutonowy Karol Mikołajewski z dołu wyprowadził część jeźdźców na pobliskie wzgórza.
Na miejsce docierają pozostałe szwadrony z dowódcą pułku Bogdanem Stachlewskim i wypierają ich z Krasnobrodu. Dzięki zwycięstwu polskie wojska mogą iść dalej na południe.
Gdzie jesteście, ułani, te koni ułany, te siwe, te szare jak noc? Gdzie te czarki potknęły, te wiatki kolei, znów szwadron do boju się rwą. Zostały tylko ślady podków, pożarte już nie sięgnie dłoń. I tylko w piersi, tylko w środku, nie szarże już nie zadrży koń. Zostały tylko ślady podków, ułański patrol w lesie znikł. Żołnierz się wierzgnął dziewiątkiem, lecz jeźdźców nie odnajdzie nikt. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, oddaliście Polsce swą młodości krew. Dziewczyna za wami chyba nie poleci, rozpłynął się w chmurach wasz bojowy śpiew.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożółkł. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, z ziemi twej na pamięć, gdy się ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwiękach minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło?
Cześć i chwała bohaterom, którzy walczyli o wolną Polskę pod Krasnobrodem. Pułkownik Bohdan Kazimierz Stachlewski, pseudonim Dan, dowódca 25. Pułku Ułanów Wielkopolskich. Rotmistrz Henryk Leliwa-Roycewicz, rotmistrz 25. Pułku Ułanów, dowódca drugiego szwadronu. Porucznik Tadeusz Gerlecki zginął pod Krasnobrodem. 26 ułanów poległych pod Krasnobrodem.
Wspomnijmy bohaterów z naszego regionu, którzy walczyli w obronie Polski. Żołnierze z batalionów chłopskich. Żołnierze Powstania Zamojskiego. Mieszkańcy ratujący dzieci Zamojszczyzny wywożonych do Niemiec. Mieszkańcy ratujący Żydów. Mieszkańcy pomagający partyzantom i żołnierzom. Dla Polski poświęcili życie, ginący w obozach zagłady, oficerowie rozstrzelani w Katyniu, walczący w Powstaniu Warszawskim.
Dla Polski poświęcili życie żołnierze walczący na wszystkich frontach II wojny światowej.
Cześć i chwała bohaterom! Lecz za glina nie krzywi, nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec. A kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec.
Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój Wiślany, kraju mej nadziei lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara to broń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Śladem naszych przodków iść będziemy, za ojczyznę walczyć to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą zbroń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło.
Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Dopomóż Boże nam.